Dzień dobry bardzo. Mamy sobotnie popołudnie, coś tam po godzinie trzynastej, a my wybraliśmy się na biwak nad wodą, a konkretnie nad zalewem. Także idziemy teraz z plecaczkami, ścieżką leśną. No i jak dotrzemy na miejsce, to coś tam może się uda nagrać. Także zapraszamy serdecznie na relację. No i docieramy na miejsce biwaku. Stamtąd sobie przyszliśmy z lasku. Natomiast tutaj mamy kilka ładnych brzózek dookoła. A tutaj z prawej już jest widok na cały zalew. Jeszcze nie wiem dokładnie, gdzie się rozbijemy, bo w tym miejscu będziemy nocować pierwszy raz. Nie ukrywam, że od wody na pewno będzie sporo wilgoci. Trochę wiatr zawiewa od strony wody. Tutaj widać, że jakieś miejsce na ognisko kiedyś ktoś robił, także możliwe, że z tego skorzystamy. Tylko się je zabezpieczy. No i trzeba by było miejsce na namiot gdzieś znaleźć i kawałek plandeki, bo niebo jest cały czas zachmurzone. Także nie wiem, czy się nie zabezpieczyć przed deszczem ewentualnym. Ale okolica całkiem fajna. No siemanko. Namiocik nam się udało rozbić. Coś tam sobie skubliśmy, bo od rana nic nie jedliśmy. I naprawdę w międzyczasie się ładnie wypogodziło. Słoneczko świeci. Patrzyłam na termometr, to było dwadzieścia dwa stopnie, także całkiem sympatycznie. Idziemy w tej chwili z Włóczykijem po drzewo, e, jakieś na ognicho. Może się coś ciekawego znajdzie. Tak naprawdę kilka chwil w lesie, a takie trzy solidne kubki drewna mamy uzbierane. Na szczęście jest tutaj las liściasty, dlatego też drewno powinno się dłużej palić, mniej dymić. Później jeszcze jakieś grubsze się znajdzie. Teraz tylko to, to trzeba przetransportować na miejsce obozu.
Jako że w okolicy nie ma nigdzie kamieni, żeby zabezpieczyć ognisko, to idziemy teraz sobie pociąć coś grubszego, zrobić takie obramowanie. Jakieś tam kłody widziałam, także coś się na pewno znajdzie. Także fajnie, że tutaj jest blisko, pełno suchego drewna. Nie trzeba daleko nic szukać. Stanie to też pomaganie. Stanie na belce. Jak wiadomo, kleszcze są obecne przez cały rok, ale tu mamy takiego jednego pacjenta dzisiaj, świeżutkiego.
Także już gnojki gryzą, próbują znaleźć jakąś ofiarę, ale myślę, że zostanie unicestwiony za moment. Okej, póki coś widać, to pokażę Wam trochę okolicy, jak to tutaj wszystko wygląda. Terenu tutaj jest bardzo dużo, jeżeli chodzi o na pewno nocowanie pod namiotem. Naprawdę dużo terenu płaskiego nad samą wodą, nad zalewem, ale i miejsce na hamaczek też by się znalazło. Tutaj przed nami taka spora brzuska jest widoczna, powalona. Zaraz Wam to pokażę z bliska. Jakieś wywroty po prostu po wichurach. A to, jak się nie mylę, to jest chyba czeremcha. Na roślinkach to się za dobrze nie znam, ale tak mi się wydaje. Ma bardzo słodkawy taki e, zapach, aromat. Podobno odstrasza kleszcze i komarki. No i tam w oddali widać zalew. Tu cała ta polanka, nazwijmy to tak sobie. No i ten lasek brzozowy. Ale i sosenka się trafiła. Pokażę Wam teraz miejsce na ognicho, jak to wszystko wygląda. Tutaj te drewno, które nam się udało nazbierać. Takie dwie kłody zabezpieczające. Tu zresztą jest pełno piasku dookoła. Na szczęście jest teren piaszczysty, także nie martwię się tutaj o złapanie ściółki, zajęcie. Tam trochę suszków na rozpałkę, ale podejdziemy sobie w takie ciekawsze miejsce, bo tu jest taka dosyć fajna wysepka. Miejsce dosyć atrakcyjne, myślę, dla wędkarzy. Na upartego tu też byśmy się mogli rozbić, tylko że tu się bałam troszeczkę o wilgoć od wody bezpośrednio. Natomiast miejsce na namiot też byłby, byłoby się tu znalazło. Miejsce na ognicho też już jest tutaj, ktoś sobie rozpalał. A tak to teraz ładnie wygląda. O, w całej okazałości.
Teraz już jest pora wieczorowa, e, właściwie to będzie chyba obiad, kolacja. I zaserwujemy sobie pstrąga, którego mamy przyprawionego już w cebuli i w przyprawach w ziołach prowansalskich, sól i pieprz. No i zrobimy sobie to na patykach z ogniska.
No siemaneczko. Dochodzi pierwsza w nocy, dokładnie za pięć pierwsza. Tam się ognisko z tyłu jeszcze dopala, a my już pomału się kładziemy spać, także życzymy spokojnej nocy wszystkim i do zobaczenia rano. Hej! Dzień doberek. Jest ósma rano. Piękne słoneczko dzisiaj. Wspaniała pogoda, bezchmurne niebo. Noc yy, naprawdę dosyć komfortowa. Spodziewaliśmy się jakiejś tam większej wilgoci, chłodu, a było naprawdę bardzo przyjemnie. Nie wiem, potem jak kładliśmy się spać, było około ośmiu stopni, a w tej chwili już jest bardzo cieplutko. Woda na kawkę mi się tam już robi z tyłu. Włóczykij jeszcze śpi. <laughs> I co, potem ogarniemy sobie jakieś śniadanko i myślę, że miło spędzimy dzień jeszcze, bo jest naprawdę dzisiaj pięknie. No hejka, popołudnie upłynęło nam mega leniwie. Dzisiaj jest naprawdę słoneczny dzień, więc wygrzewaliśmy się w słoneczku, leżeliśmy, odpoczywaliśmy, chilloutowaliśmy. A teraz przygotowujemy obiad. Mm, I zaraz, zaraz Wam pokażę, co się dzisiaj dzieje na patelni. A na owej patelni mamy tutaj schabik pokrojony w kosteczkę z warzywkami, marchewka, pietruszka i cukinia. To nam się ładnie poddusiło. I teraz dodamy jeszcze tylko troszkę kaszy kuskus. Jej nie trzeba gotować, więc tak naprawdę tylko kilka chwil, żeby w tym sosie ona doszła i będzie już jedzonko gotowe.
No siemaneczko, dochodzi godzina dziewiętnasta, my już spakowani, gotowi do drogi. E, Weekend udany, bardzo słoneczny dzisiaj, czyste lenistwo w słoneczku. E, Troszeczkę sobie pochillowaliśmy, także e, bardzo sympatycznie. Serdeczne pozdrowienia z tej strony dla Ewalda, który nas dzisiaj odwiedził. E, Wpadł na krótką chwilę posiedzieć, także Ewald, pozdrowionka. Dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej pa!